Jeżeli tak jak ja lubicie modyfikować gry i lubicie wygrywać różne modyfikacje do Bloonsów, no to zaszła pewna rewolucja i dzisiaj chciałbym wam o tym opowiedzieć i przetestujemy sobie parę modzików. Została wypuszczona nowa wersja Bloon T D Helpera, czyli takiego podstawowego moda, który wprowadza nam obsługę modów i spokojnie nie dostaniecie za to bana, chyba że będziecie grali na multi, na modach, na jakichś publicznych sesjach, coś takiego, ale ja używam modów i nie mam tego listka, także moje konto nie jest w żaden sposób oflagowane, ale nieważne. Pojawiła nam się nowa tutaj mm, opcja i jeżeli sobie to klikniemy, to mamy aktualnie zainstalowanego tylko tego helpera. I wystarczy, że sobie na przykład weźmiemy create mod, można sobie stworzyć na przykład moda, ale tym się nie będziemy na razie zajmowali. Bierzemy, mamy teraz przeglądarkę modów. Normalnie jeżeli chcemy sobie coś fajnego pobrać na odcinek, no to e, na przykład Better Armor Piercing nie chcę. Cart Monkey, czy pamiętacie odcinki z Cart Monkey? Ten, kto pamięta, zostawia teraz e, lajka pod tym filmem, a ten, co tego nie pamięta, to musi zasubskrybować kanał. Mamy zbalansowany Random Tower. Z tego moda też wielokrotnie wam pokazywałem, więc weźmy sobie, przetestujmy na przykład Sacrifice Helper. O, widzicie, ta, takie są. Tu są szczegółowe opisy każdego upgrade'u. No to są mody, które się pojawiały, ale ja chciałem dzisiaj sprawdzić to Time Traveler. Jest to customowa małpka z customowymi modelami. Ma piętnaście upgrade'ów. Widzimy przeszłość, teraźniejszość oraz przyszłość. Wygląda to naprawdę spoko. Klikam sobie to i w sumie nie mam pojęcia co teraz. A, i naprawdę mod jest, mod jest zainstalowany, jakie to jest piękne. No nie mów, że to nie, nie będę musiał resetować gry i po prostu tam y, małpeczka od razu się gdzieś tutaj pojawi. Okej, nie widzę jej, albo jestem ślepy, albo trzeba zresetować grę. Jeszcze za chwilę zobaczę. Disable, nie, restart. A, dobra. Czyli mm, żeby zapisać zmiany, musimy zresetować gierkę. I rzeczywiście pojawił się nasz podróżnik w czasie, który wygląda na razie jak inżynier, ale jak widzicie ma normalnie e, wszystkie rzeczy customowe, także naprawdę modowanie Bloonsów nigdy nie było e, prostsze, gdy wybieramy sobie <clears throat> moda, nie musimy, wiecie, szukać tego gdzieś tam w internecie i tak dalej, i tak dalej. E, instalacja jest jeszcze troszkę problematyczna, bo trzeba poczekać na oficjalną, jakby e, oficjalne tego wypuszczenie. Ja nie mogłem się doczekać i zacząłem tam kombinować, ale sprawdźmy w ogóle, jak on mm, działa, ten właśnie Time Traveler, bo bardzo mnie to interesuje. Weźmy też, postawmy sobie z tej strony zwykłego darta. Wy jeżeli szukacie tanich gierek, no to koniecznie sprawdźcie ofertę na Kinguinie. Z kodem flothar wszystko jest pięć procent taniej, co pewnie już wiecie, ale nie wiecie tego, że wystartował nowy giveaway i możecie y, wygrać. Także polecam oczywiście sobie sprawdzić. Oj, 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 dobra, to jest inżynier. Weapon, okej. Futuristic Weapons allow maximum damage, czyli będziemy zwiększali obrażenia. Tutaj podobno miały być customowe modele, nawet było napisane. I czekam na razie na te customowe modele. Czekaj, czy ja mogę... Aha, czyli to jest przyszłość, to jest teraźniejszość, a to jest przeszłość. Okej, już rozumiem. <laughs> Już rozumiem. Te, ten odcinek traktuj, traktujcie jako taką ciekawostkę, bo nie mam pojęcia, czy wiecie, czy uda mi się y, też y, pokazać na przykład piąty tier i tak dalej, ale możemy się umówić, że na pewno będzie to w przyszłym odcinku też, jeżeli dzisiaj tego nie zrobię, y, bo chciałem po prostu sprawdzić tego y, helpera. Tak, tutaj też możecie sobie bardzo łatwo zainstalować y, Ultimate Cross Pathing, y, co jest naprawdę, mm, naprawdę spoko. Kurde, Close Command, gain a plasma sword to damage the balloons at the close, czyli będziemy po prostu bili balony na blisko. No to bardzo bym chciał to mieć i bardzo chciałbym to postawić, więc y, miejmy nadzieję, że też nie będzie mm, jakichś dziwnych tutaj problemów. Postawmy sobie tego i zrobimy pod, go pod dzidę. On będzie wszystko atakował swoją dzidą. Tu mamy Power Puncha. E, tylko że e, za dużo informacji niestety nie mamy, ale to jest dziwne. Jest mod opisywany, no, y, są customowe modele i tak dalej i później odpalasz tego y, Time Travelera i okazuje się, że on wygląda jak zwykły inżynier. No trochę czuję się lekko oszukany. Nie powiem, że mocno oszukany, ale czuję się lekko oszukany, bo mm, cały czas czekam, wiecie, na ten moment w Bloonsach, gdy będzie, e, gra będzie obsługiwała takie typowo customowe modele, nie żadne przekolorowania zwykłych małpek i tak dalej, tylko normalnie będzie można stworzyć customowy model, wgrać go do gierki i gierka będzie go rozpoznawała, bo z tego co wiem, na razie jest z tym problem i nawet nie wiem, czy w tym y, update'cie teraz nie zostało to troszkę, mm, troszkę zmienione. Nawet y, ja sobie wszystko odpalę. Y, custom bloonsy można niby robić, y, można custom round sety, czyli można, y, nie wiem, własną liczbę rund sobie zrobić, więc y, to jest y, na, naprawdę ciekawe, jak to tutaj będzie y, dokładnie wyglądało. I w sumie, jeżeli to jest takie proste zrobienie małpki, bo wystarczy zrobić ikonki i coś tam poprzestawiać, to może ja bym spróbował zrobić też małpkę. No to, to jest do zrobienia. Ability send a pet dinosaur flying towards the balloons. O właśnie, no to to będziemy musieli sprawdzić. Czy pojawi się tutaj dinozaur? <laughs> Czyli będę wysyłał dinozaura, który będzie y, atakował tak jakby balony. No wydaje się to ok. Ja też nie wiem, czy mam w ogóle coś na camo. No ja chyba nie mam nic na camo. Także weźmy sobie triple shocika szybkiego. Ustawmy, żeby bił jako pierwszy camo. No kurde, to jest tak przyjemne teraz instalowanie, bo do tej pory, jeżeli y, nie kojarzycie tematu, to trzeba było y, wbijać na takie strony różne albo siedzieć na Discordach i po prostu co jakiś czas odświeżać, sprawdzać, co ludzie opublikowali. Musieli sobie to przetestować, bo tak naprawdę nie wiadomo było, co to dokładnie jest. I no ogólnie nie było to takie intuicyjne jak teraz. A teraz otworzyłem sobie cyk, wyszukałem modzika, pobrałem, trzeba zresetować grę. Jeżeli byłoby, wiecie, idealnie, to byłby restart, restart gry właśnie w, w grze już, że bez resetowania gry, ale by nam odświeżyło po prostu ją. Oj, żeby tutaj się nic dziwnego nie odwaliło. dwudziesta siódma runda, spoko, spoko, spoko. Dawać mi tego dinozaura. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda dinozaur i czy rzeczywiście tu jest customowy model, bo na razie, no małpka wygląda jak zwykły inżynier, nawet strzela dokładnie takimi samymi pociskami i mamy pierwszy problem. Dlatego postawmy sobie alchemika. Ok, first na strong, na strong alchemiku. Pięknie. Dziękuję. Dziękuję za to, że pozwoliłeś tutaj zniszczyć te metalowe balony. Ja też zapomniałem, że one są tędy. E, znaczy, że one na środku są. W sumie na środku powinna być jakaś wioska, a tego też nie zrobiłem. Hmm. No to mamy mały problem, którym będzie się trzeba zająć, ale wróćmy może do naszego dinozaura. I czy rzeczywiście pojawi się dinozaur? Ty, no nie widzę go. Sending a pet dinosaur flying towards balloons. Ale gdzie on jest? <laughs> Czy ja wydaję dwa tysiące, yy, czy ja wydałem dwa tysiące, może, może jestem ślepy, widzowie, może ja tego nie widzę. Nie, nie podoba mi się ten mod. Okej, powiem wam wprost, nie podoba mi się ten y, mod, miało być inaczej, może coś jeszcze nie zostało, mm, zostało dodane, disable, wyłączmy go, Przegle-, y, przejrzyjmy jeszcze mody. Random Towers and Upgrades, y, Robo Farmer. Co to jest Robo Farmer? Um, Gives a Banana Farmer Infinite. E, aha, dobra, to już y, pamiętam, kiedyś było testowane. Ultimate Crosspathing to jest mod chyba, który, y, na który najwięcej osób czeka. A teraz zobaczcie, klikasz sobie y, i klikasz i powinien za chwilę się pobrać, bo ten mod jest e, dość duży, więc e, poczekajmy chwilkę. No i sprawdźmy, czy udało mi się to dobrze zainstalować. E, bierzemy raz, dwa, trzy. Jak widzicie, <laughs> wszystko bez żadnych problemów. Aż jestem naprawdę pod wrażeniem, jak to, jak to działa dobrze i, i jak fajnie jest to przeprowadzone. Także jeżeli do tej pory mieliście problemy, żeby zmusić grę do działania z modami, a zawsze chcieliście tego spróbować, to polecam teraz. Tylko jest jeszcze jeden mały problem, że trzeba zainstalować nowszą wersję Melon Loadera, który aktualnie nie jest jeszcze publiczny i trzeba z tym troszkę poczekać. Tak jak mówiłem, ja nie chciałem czekać, więc pobrałem taką alter-, może nie alternatywną, ale wersję, która chyba wyszła z siedemnaście minut temu, tak mi przynajmniej pokazywało tam, więc ona nie jest jeszcze wypuszczona publicznie. Może jak widzicie ten odcinek, już jest wszystko ładnie zrobione, a jeżeli nie wiecie, jak w ogóle zainstalować mody, no to wpiszcie sobie tutorial Bloons, mod installation guide albo coś takiego i wystarczy naprawdę raz to ogarnąć i później sobie odpalacie to w gierce i naprawdę pięknie to działa. Dobra, jeszcze ostatni modzik, ok? Ostatni modzik. Chcę zobaczyć, czy jest coś takiego, co mm, ominąłem wcześniej. Infinite Ultra Boost, Better Ultra Vision, Industrial... Czekaj, Industrial Farmer? Custom Hero who collects your banana and helps you expand your farming. Czekajcie, to ja testowałem Industrial Farmera i ja nie testowałem... Y, gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Copy Pasta Towers? Nie, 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 nie. Gdzie jest? Robo Farmer. Ja ciebie nie sprawdzałem. Dobra, także ja sobie mm, wezmę go, pobiorę i za chwilę go przetestujemy. Jeszcze sprawdzę, czy coś mamy. Balanced Random Towers to był bardzo fajny modzik i miło go wspominam. Tutaj macie customowe mapki, co też y, jest naprawdę spoko. Też sobie to pobiorę. Ability Choice, nawet nie, nie mam pojęcia. Oj, otworzyła mi się jakaś strona z tym modem, ale tego też nie chcę. Mm, add a menu choice to tower with abilities. Aha, czyli po prostu będę mógł sobie wybrać, jaką chcę umiejętność danej małpki na środkowym tierze. E, Minionki, ja takich modów nie lubię bardzo, a Unlimited, o, czyli można mieć nieskończoną liczbę piątych tierów, jeżeli ktoś coś takiego chce. Instamonkey Rework, nie wiem, na czym to polega, copy paste, e, copy wklej małpki, e, kiedy mm, weźmiesz kontrol C, e, kiedy, kiedy zaznaczasz wieżyczkę, możesz ją skopiować i pokaże ci jej e, całkowity koszt. Aha, no to spoko. Auto Escape to jest mod, który wiele osób powie-, mówiło, że powinniśmy go mieć, albo ja powinienem mieć, e, bo naprawdę ratuje czasami życie. To jest, e, wychodzi wam automatycznie z gry, jeżeli na przykład balony są blisko i na przykład zostaje wam jeden H P. In-game switch. Jak widzicie, tego jeszcze nie ma dużo, ponieważ, ym, lista, lista obsługiwanych tak jakby twórców będzie się zwiększała i tak jak mówiłem, jest to pierwsza wersja, więc jeszcze sprawdzę sobie tego RoboFarmera i, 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 e, będę miał, e, będę miał już cały, mm, podgląd tej sytuacji, jak to dokładnie wygląda. O, i pojawił się RoboFarmer, czy... Okej, ma tutaj zmienioną ikonkę i tak naprawdę to jest wszystko? A nie, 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 on miał mieć globalny zasięg, to miała być jakby jego największa zmiana, ale ja byłem pewien, że on zostanie dodany jako osobna małpka, a nie, że będę musiał korzystać z moich insta małpek, których, no, nawiasem duży, namia-, nawiasem mówiąc mam, e, troszkę, ale nie, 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 nie o coś takiego, e, mi chodziło, więc go postawiłem, żeby wam tylko pokazać. Niestety model się nie zmienił i to jest największa bolączka na razie, e, modów, jeżeli o mnie chodzi, ale wygląda to wszystko naprawdę bardzo dobrze, także co, to był taki odcinek bardziej informacyjny, że coś takiego istnieje, że coś takiego zostało wypuszczone. Korzystajcie, jeśli chcecie, a kolejne odcinki Bloonsów już będą, spokojnie, już będą normalne, ale chciałem, e, po tym, e, o tym was poinformować. Miłego dnia wam życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.